Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cube World. Bodajże to już będzie szósty odcinek z tej gry, więc kontynuuję grę. I mieliśmy sobie pójść do tych ruin, ale tutaj jakoś się dostać, przydałoby się tam dostać się jakoś. Hop, tutaj nie dostanę się, wspinaczką się raczej nie dostanę tutaj. No tak. Ale do tych ruin pójść, czy zaryzykować, czy tutaj... Wow, już mi ktoś bije. Dobrze, dobrze, dobrze. Potki. Już mnie ktoś bije. Szybciej biegnij. Kto to mi... Tu jeszcze mnie goni? Jeszcze mnie goni. Pszczoły! Ale do tych ruin przydałoby się pójść, zobaczyć, że tam jest. Jeszcze mnie goni? Nie, już mnie nie goni, tak? Dobra. Chciałbym wytworzyć sobie coś. Może nie... To jest ekwipunek akurat. A, tu jest, możemy wytworzyć tutaj. Dobra, jest. Może jeszcze się uszykujmy, albo zobaczymy, co tam jest. Tych ruin. Już widzę stworki. Ja bym może zobaczył spawn pointa gdzieś, nic nie ma nigdzie. Blisko. Bym poszedł w drugą stronę. Albo tutaj, albo... To bym ominął. Coś mi się wydaje, że będzie ciężko. Tutaj, coś tutaj się... Z kim on tak się bije? Dobra. Spróbujemy jednego najpierw zaatakować. Żeby się nie ruszał. Jednego chciałem zaatakować, tego tutaj o. Dobra, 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 dobra. Dobra, jest. Jeden zaatakowany. Super, jest. Czy mam to oczyścić ten teren? Jakoś daję radę. Ale nie wiem, co mam tu zrobić. Mam tu oczyścić ten teren, czy tu jest więcej was? Tu jest was więcej. Niedobrze. Oj, niedobrze. Może tutaj tego jednego gościa zaatakujemy. Tutaj.
Dobra, jest. Kolejny. Jeszcze tutaj was więcej jest. Dobra, jeszcze tu jedna jest gościu. On chyba nic z tego nie robi, że strzelam w niego. O nie, że zginę. Nie, potki, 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 potki. To mnie goni jeszcze. Dobra, padł. No jakoś daję radę. Ale nie spodziewałem się, że tak łatwo pójdzie. Myślałem, że to jest dość trudna gra i to dosyć trudno pójdzie. Zobaczymy jeszcze tutaj. Nikogo nie ma. A widziałem jeszcze jednego gościa, ale nie wiem gdzie. Tutaj. To jest gość. Czekaj, czekaj. R. Dobra, to zwolnienie to jest dobrze. Dobra, to warto użyć tych super umiejętności. Swoją drogą. Potki. Potki. Czy mam tutaj uratować kogoś? Co to rozwalić? Co tu zrobić? Czy jeszcze są jacyś ludzie tutaj? Bo są wrogowie nastawieni. Już się ciemno robi właściwie. A tu wszystkich zabiłem, tak? Ja definitywnie mam pomóc ci, ale jak? Mam to rozwalić? Co mam tu zrobić? Jeszcze tu są ludzie. Wow, jeszcze tu są!
Jeszcze tam byli ludzie, może dopiero teraz się ta opcja pojawi. Tak. Jest. O, pajne kasy! Super. I chyba X wbiłem. P. Nie wbiłem expa. Armor. Vapor level. A ile mam expa? Chciałem zobaczyć. Dobra, chyba nie zobaczę. Ale misja wykonana. Tutaj. Ruiny. Może przybliżymy mapę. Coś mi się wydaje, że tutaj coś ciekawego jest. Tutaj, tu, a tutaj, tu już byłem. Tu już byłem. Tu nic mi nie powiesz. Raczej. Coś tu jest ciekawego, ale co? M. Definitywnie tam coś jest. Może to jest, że misja wykonana jest, co? Nie, ja to omijam definitywnie. Ja patrzę się na mapę, tutaj się patrzę, nic nie ma. Dobra, może dam, tutaj może dam radę z tych się połokomić, a oni się słabi. Tylko tych bucików najpierw. Wow, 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 wow. Za silni. Za silny. Potka. Oni jeszcze mnie gonią, gonią mnie jeszcze. Ja muszę robić uniki. Dobra, i idę do tych. Do tego Ground Crypt. Może tam pójdę, do tych. Do tego. Zobaczymy, co tam jest. Gonią mnie jeszcze? Dobra, nie gonią mnie. Ale co mi się wydaje, że coś tam ciekawego jest. O, tu coś jest. Dobra, coś mi się wydaje, że coś tam ciekawego jest. Tutaj jest stworek za silny. Nie wiem, czy te niebiescy są tacy na moim poziomie, tak? Nie będę ich atakował. Co tu jest? Spawn point! Dobra, muzyka.
Co tutaj pod wodą jest? A, bo tu tam mam płynąć. Tutaj mam płynąć na pewno? No tutaj. Dobrze, że spawn pointa odkryłem. A co tu jest, to ja nie wiem. Jakieś słuchawki są pokazane. Ile trwa odcinek? Dobra, jest dobrze. Jakieś słuchawki są tu pokazane. O, grzybek był. Grzybki sobie zawsze przydadzą. Do sprzedania albo do czegoś. Tutaj jeszcze jeden grzybek. Co tu jest? To jakiś domek? To jakiś domek? Co to kurczę jest? Co to jest? Domek jakiś. Ale chyba... Aha, lampę sobie włączymy. Nic tutaj nie ma, nic tutaj nie ma. Nic tutaj nie ma. Tutaj coś... O, lasso. Ej. Nie wiem, do czego potrzebne te lasso. B. Mamy te grzybki. To jest do ulepszenia. Wiem, że to jest do ulepszenia. Lasso do czego potrzebne? Nie wiem. A co to jest? Książka jakaś. Fajnie. Fajnie. No dobra, dobra, dobra. Ale to jest coś tam daje. A co tam na szczycie jest? Tu nic nie ma. No spoko. Lasso się przyda zawsze. Misja wykonana. Mapa. I tu już granice świata są, tak? To jest wodny biom. Skoro dałem radę tym, tu jest ten spawn point zrobiony. Może sobie pójdźmy tutaj. Pomóżmy. Pójdźmy sobie tam. Tylko przydałoby się jakoś jeziorko. No tam jest jeziorko. Tutaj nic. No, jestem w mieście. Dobra. Nie było tematu. Bomba. Ja mam bombę jedną. Ale po drodze jeziorko. No, padaj, że chyba jest tam gdzieś. Biegnij. Właściwie biegnij. I przepłyniemy sobie tutaj to. Może się spawn point trafi jakiś krótki.
Dobra. Co to jest? Właściwie nie wiem, po co to jest. To się do czegoś używa, ale nie wiem do czego. Dobra, wytworzenie C. Miksturki, nie, nie. Ja bym chciał wytworzyć sobie butelki po prostu. Pełne, bo mam kupę tych pustych. I nie wiem. No jest tutaj, chyba. Muszę się po prostu zanurzyć. A nie, jest. Dobra. C. Wytwarzamy sobie. Super. Dobra, teraz miksturki sobie wytworzymy. Tą. Możemy, maksymalnie ile możemy mieć? 5. Więcej nie mamy rady. Tutaj chyba przepłynamy rzekę. Co? Jak myślicie? Przepłyniemy tutaj. Normalnie na koksy przepłyniemy. Tu gdzieś jest. Szybciej płyniemy niż ten. Tutaj. Właściwie to możemy płynąć. Bo gdzieś to kole tego jest. O, jest po drugiej stronie. Dobra, hop, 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 hop. Tu jakiś domek, tu będą się bić ludzie. No, to się przyda. Grzybki też się przydadzą. Nie wiem, czy się dobrze nagrywa. To. Uhuhu, tu chyba jest ten domek, ale nie wiem, jakie może są stworki jakieś tam w środku złe. No pewnie, że tak, to jest ten domek. Przemyślałem. Co był kiedyś w becie. Co tutaj mam zrobić właściwie? Bo ja nie wiem. Tutaj gdzieś mam wejść. Tutaj coś odkryć? Nie. Tutaj coś jest. Okno otworzyć? Nie.
Tutaj nie, tutaj też nie, to się nawet nie zniszczy. Okno, otworzę okno, żeby był przewiew. Dobra, tu nic nie ma. Czy mam ich rozwalić? Chyba tak. Będzie trudno, a może dam radę. Oni zaraz wszyscy do mnie pójdą. Pojedyncza osoba? Może jedna pojedyncza osoba? Strzelam do ciebie, nie mogę trafić. Dobra, i was jest za dużo chyba. Tego. To jest boss. Może tych słabszych zaatakuję. Oni mają mniej HP. No nie tego bossa. Nie chciałem tego bossa. To są wszyscy magowie. Dobra, no i zaraz wszyscy atakują. No tak jak myślałem. Nie dam rady. Czwórka jest za dużo. Czwórka jest za dużo. Tu już nie pójdę. A może pójdę. Mapa. Tu może pójdę, ale tu za trudno jest. Ty tam radę, tu już byłem. Dobra, to się topamy. No, ciemno. Nie w tą stronę, w tą. Ale potki nie musiałem zużywać na to. Ciemno jest, F. Co to będzie? Co to będzie? Hmm? Jak myślicie? Będzie pewnie ten ogr. Trudny do pokonania. A, gdzie ten ogr jest? To już bodajże byłem. Jestem pełny. Jakiś domek jest. Tego nie zbierę. Ja szukam, ja patrzę, gdzie ten ogr jest, bo tu był ogr. A mi znienacka zaatakuje. Jak znam życie, znienacka mi zaatakuje. Jest. To jest ten ogr. To myślę tak. Oni go atakują. Niech go atakują. Jakoś im nie spada HP.
Dobra, uciekać, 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 z dala, z dala, z dala od niego. Z dala od niego. Oczywiście, że tak. Z dala od niego. Potki. Ile on ma HP? Potki. Trzeba biegnąć szybko. Zaraz mi dobije. No nie, jeszcze tam. Mam nadzieję, że nie mam poty do niego. On jest za trudny. Co to jest za miejscowa? Tu jeszcze nie byłem. A to jakieś... Coś tutaj jest ciekawego. Tutaj. A, tam gdzie zginąłem, tak? To jest. Tam gdzie zginąłem? Chyba mi się zgadza, nic nie widzę. Co to jest? Tu już zginąłem chyba. Co to jest właściwie? Co to jest? To tam na mapie się coś pokazuje, nie wiem co. Ale ten potwór jest już pełny. Tak powiem. Czy już się zregenerowało HP? Tu już go atakują.
Czy go leczą, czy atakują? Ja nie wiem. Chyba go atakują. Zregenerował HP. Dobra, już nie atakujemy go. Po prostu idźmy przez siebie. Już misje wypełnione mam. Przydałaby się kolejna misja albo jakiś spawn point. To jest dla mnie za silna. Albo kogoś zaatakuje. Co tutaj się pojawiło? Tam. No definitywnie tego można atakować. Tylko ja nie dam rady tego zaatakować. Ma jakieś super umiejętności? Nie mam super umiejętności. C, B. Przydałby się armor jakiś to lepszy. To jakaś książka. Ja nic nie robię mu. Oczywiście, że tak. Teraz tamci mnie atakują. Nie, to już za dużo dla mnie. Ja kończę. Dobra, ja się z wami żegnam. Żegnam was, Rojad. Trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Pa!